Mamy za sobą kolejną sesję Rady Gminy Kaczory, sesję bardzo ważną, bo była to sesja absolutoryjna, gdzie szczegółowo było omówione wykonanie budżetu gminy za dwa tysiące czternasty rok. Budżet z dwa tysiące czternastego roku był budżetem inwestycyjnym, można tak powiedzieć. Wykonaliśmy szereg inwestycji, wymienię tylko niektóre z nich, jakby chocia-, jak chociażby modernizacja i rozbudowa dróg na osiedlu Przylesie. Poza tym robiliśmy inwestycje drogowe na, na, w szeregu innych miejscowościach. Były robione wspólne inwestycje z powiatem pilskim. Także wydatki inwestycyjne były znaczne, aczkolwiek no, może nie, nie aż tak wielkie, jakby wszyscy oczekiwali, bo każdy w tej chwili chciałby mieć zrobione właściwie wszystko u siebie, a to tak się nie da. Budżet nie jest gumowy. Musimy robić według potrzeb, według skali potrzeb, według kolejności, jakie, jakie wcześniej zostały ustalone właśnie z radami sołeckimi, z mieszkańcami wsi. Bardzo ważną, bardzo ważną kwestią, jeżeli chodzi o ubiegłoroczny budżet, było również dochody własne z podatków. Nie mamy maksymalnych podatków. To, co w tej chwili jest uchwalone, poziom podatków, to gmina Kaczory nie uzyskuje około półtora miliona złotych z podatków, gdyby one były maksymalne. Ale przecież nie o to chodzi, żeby ustalać maksymalne stawki podatkowe tak, żeby wszyscy mieszkańcy mieli wyżyłowane podatki, żeby musieli maksymalne stawki płacić. Te zwolnienia podatkowe przecież zostają tutaj w gminie, te półtora miliona. To przedsiębiorcy mniej płacą, mieszkańcy mniej płacą. Także myślę, że to też ma wielkie znaczenie dla, dla nas wszystkich, że nie są to stawki maksymalne. Najważniejszym punktem obrad dzisiejszej sesji było absolutorium dla wójta gminy Kaczory za ubiegły rok. jedenastu radnych głosowało za udzieleniem absolutorium dla wójta gminy Kaczory, dwóch radnych wstrzymało się przy jednym głosie przeciw. No, myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Zostało to potwierdzone w głosowaniu przez radnych i myślę, że ten rok również będzie tak pracowity jak ubiegły i wszystkie zadania, które zostały postawione przed wójtem, przed Radą Gminy, przed, przed pracownikami urzędu zostaną wykonane. W dzisiejszej nocy mieliśmy tragedię, można powiedzieć, w miejscowości, miała miejsce tragedia w miejscowości Morzewo. Spaleniu uległy dwie stodoły, jedna z, łącznie z maszynami, także rolnik poniósł dość znaczne straty. Jest to kwestia, która naprawdę musi być bardzo szczegółowo, musimy się przypatrzyć, jeżeli chodzi o sprawy związane z ochroną przeciwpożarową. Zamierzamy w tym roku kupić samochód lekki do straży w Morzewie. Myślę, że to się uda, bo wniosek został złożony i wszystko wskazuje na to, że, że taka sytuacja będzie miejsce, że Straż Pożarna w Morzewie będzie miała nowy samochód.
I tak samo jeżeli chodzi o Kaczory, też w najbliższym czasie, myślę, że w najbliższych latach dokonamy zakupu samochodu średniego, który będzie tutaj w Kaczorach stacjonował i to pierwsze uderzenie na, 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 w akcji pożarowej będzie bardziej skuteczne.
Tego Tutaj są sanitariusz stosowane, żeby i ludzie, którzy znajdują się na terenie do rodziny, też mogli z tej pływalni korzystać. Stać nas na to, żeby dołączyć do budżetu, a żeby to było.
Odnieśli się tutaj dzisiaj strażacy do tej kwestii. Jest to palący problem, jest to problem bardzo wrażliwy, drażliwy dla społeczeństwa, bo wszystkich nas to potencjalnie może dotyczyć właśnie ochrona przeciwpożarowa. I to, co tutaj zostało również podkreślone, żeby wspólnie z Zakładem Usług Wodnych i Kanalizacyjnych strażacy zrobili przegląd hydrantów, żeby nie było takiej sytuacji, że któryś hydrant nie jest drożny i nie, nie funkcjonuje tak, jak być to powinno. W sytuacji, kiedy ma miejsce jakieś zdarzenie, jest to bardzo ważna sprawa. I myślę, że to też te pewne niedomówienia, pewne napięcia rozwiąże.